Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj odcinek urodzinowy. Dlaczego urodzinowy? No dlatego, że YouTube przypomniał mi niedawno, że właśnie teraz mijają 2 lata, jak prowadzę kanał na YouTubie, 2 lata jak tworzę dla Was treści, nagrywam filmy i publikuję to. Początki były trudne, wszystko zaczęło się od jazdy testowej Kią e-Niro, jeszcze wtedy z Gdańska do Warszawy. Sam byłem ciekawy, jak ten samochód sobie poradzi, jak będzie z ładowaniem. No zresztą zobaczcie sami. Pogoda niestety nie sprzyja. Pogoda niestety nie rozpieszcza. Zaczęło się. Zasięg samochodu jest równy lub ciut mniejszy aniżeli trasa do miejsca docelowego. 352 km przejechane, 17 kW średnie zużycie, czas jazdy 4 godziny 12. Później było trochę mniej lub bardziej udanych prezentacji statycznych samochodów. U nas nowość goni nowość.
Mamy coś, czym musimy się z Wami podzielić. Właśnie przyjechał. Ale pierwszy film, który cieszył się dużym zainteresowaniem, osiągnął duże zasięgi i dużą ilość wyświetleń, to była jazda testowa poliftowym Proceedem. Zobaczcie, jak ten film wyglądał.
Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać nowego Proceeda z bliska. Wersja GT Line 1.5 160 koni z automatem 7 DCT. Tempomat w praktyce. Ustawiamy sobie prędkość, którą ma nam utrzymywać. Ustawmy sobie 70. Odległość do samochodu z przodu, poziom czwarty, trzeci, drugi, pierwszy, czyli najbliżej. I dostosowuję prędkość do samochodu z przodu. Auto przed nami przyspieszy, nasz samochód też przyspieszy. Auto przed nami się zatrzyma, nasz samochód również się zatrzyma. To też jest asystent jazdy w korku. Czyli w korku również się zatrzyma, natomiast jeżeli postój na światłach, czy postój będzie trwał dłużej niż 2 sekundy, trzeba dać mu sygnał albo pedałem gazu, że ruszamy, albo tutaj przyciskiem plusem i aktywuję go ponownie. Cyfrowe zegary. Jest tutaj trochę ustawień do wyboru. Można sobie zmienić widok grafikę tych zegarów. Czyli to, co się tutaj pokazuje, może to być połączone ze stylem jazdy lub po prostu możemy sobie ustawić na stałe grafikę, która nam się najbardziej będzie podobała. Mamy do wyboru 4 i albo jest to tryb klasyczny A, tryb klasyczny B, klasyczny C lub sportowa. Co fajne, ta sportowa grafika jest ściśle powiązana z pogodą i z porą dnia na zewnątrz, co ona też się zmienia.
Warto też zwrócić uwagę na centrum multimedialne z dużym wyświetlaczem 10,25 cala. Mamy tutaj mapę z wbudowanym dostępem do internetu. Te zielone linie to jest natężenie ruchu. Mapę sobie zwiększamy, zmniejszamy. Widzimy, że korków nie mamy. Można sobie ten wyświetlacz podzielić na dwie części. Tak. UWO Connect oczywiście dostęp do internetu. Można sobie też zmienić rzut mapy, z której strony patrzymy, czy mamy widok 3D, czy nie. No i fajnie też działają media. Muzyka strumieniowana po Bluetoothie w tej chwili to idzie całkowicie bezprzewodowo. Oczywiście CarPlay również dostępny, czy Android Auto.
Później już było tylko lepiej. Dziesiątki jazd testowych, dziesiątki tysięcy kilometrów pokonanych z kamerą na pokładzie, setki prezentacji statycznych samochodów w różnych konfiguracjach, w różnych kolorach, w różnych wersjach wyposażenia, samochodów nowych, samochodów używanych, dziesiątki, tysiące w zasadzie komentarzy, tysiące łapek w górę. I efekt tego jest taki, że 2 lata tworzenia treści, 2 lata nagrywania, mamy ponad 10 tysięcy subskrybentów, ponad 9 milionów wyświetleń. Dziękuję za każde wyświetlenie, za każdą subskrypcję, za każdy komentarz. To pomaga rozwinąć kanał, pomaga zwiększyć zasięgi i motywuje do dalszego działania. Jeśli macie pomysły na inne filmy, piszcie w komentarzach. Pomysły postaram się spełnić. Macie pytania, pytajcie. Na pytania postaram się odpowiedzieć. Dla kontrastu pokażę Wam jedną z moich ostatnich realizacji z jazdy testowej Kia Sportage Hybryda. Film, który opublikowany kilka dni temu, ale już odnotował sporą ilość wyświetleń, no i zapowiada się naprawdę obiecująco.
Kia. Movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Kilka dni temu zaprezentowałem film z pozamiejskiej jazdy testowej Kią Sportage MHEV, czyli mikrohybrydą. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na dokładnie taki sam odcinek, tyle że pełną hybrydą. Kia Sportage HEV, czyli 1.6 turbo 230 koni. Sprawdźmy, który rodzaj napędu w takiej jeździe pozamiejskiej sprawdzi się lepiej, który spali mniej. Zapraszam na film, zapraszam na jazdę testową, zapraszam na nasze piękne Kaszuby. Kia Sportage 1.6 turbo 230 koni hybryda z napędem na 4 koła tym razem. Wersja Business Line z pakietem Premium, z pakietem DriveWise Plus i z dachem panoramicznym. I czarny bandzior, czyli kolor Black Pearl. No i myślę, że się ze mną zgodzicie, że ten kolor prezentuje się znakomicie na tym modelu. Zwłaszcza jeśli by mu włączyć tutaj, zresztą możemy je włączyć, W ten sposób mamy tutaj system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. Jeśli by mu włączyć te światła do jazdy dziennej, światła pozycyjne. Zobaczcie, możemy go sobie wystawić z pomiędzy samochodów. Przycisk na klamce i wsiadamy do odpalonego auta. I możemy ruszać. Samochód odpalony, gotowy do rozpoczęcia jazdy. EV świadczy o tym, że jesteśmy teraz w trybie elektrycznym. Pozerujmy to, co można pozerować. Tutaj jakieś statystyki z jazd testowych. Skumulowane dane też wyzerujemy. Przepływ energii to ważne w hybrydzie, żeby zwłaszcza na początku jazdy zwracać na to uwagę, bo faktycznie trzeba trochę poprzestawiać przyzwyczajenia. Może nie trzeba, ale warto, jeżeli chcemy, żeby ten samochód faktycznie mało palił. Obraz z kamer pod lusterkiem, to składowa pakietu DriveWise Plus. Nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect. Po co nam ten dostęp do internetu? No między innymi właśnie po to, czyli mamy tutaj informacje drogowe. Natężenie ruchu, utrudnienia, czy na przykład prognozę pogody. Ruszamy. Ten przepływ energii możemy sobie również ustawić tutaj, na tym dużym wyświetlaczu. I albo mamy ten wyświetlacz podzielony na dwie części, albo ustawiamy go sobie ten przepływ energii na całości. Poziom naładowania akumulatora, silnik elektryczny, silnik spalinowy. I za chwilę zobaczycie, co tutaj się dokładnie dzieje z tą energią. Zobaczcie, teraz idziemy na elektryku, więc bateria przekazuje nam energię do napędzenia silnika elektrycznego. Dołączył się silnik spalinowy. Praktycznie dołączenie tego silnika spalinowego odbyło się, no tego nie było czuć kompletnie. Często pojawiają się pytania, dlaczego w tak zaawansowanym napędzie hybrydowym czy PHEV zamiast automatu 7DCT stosowany jest tradycyjny hydrokinetyk. Prawda jest taka, że to nie do końca jest tradycyjny stary hydrokinetyk, to jest specjalnie przebudowana, przeprojektowana skrzynia pod napędy hybrydowe i napędy typu PHEV.
Dystans 72 km, spalanie mamy 6,1. Porównywalne z MHEV-em, z tym, że po pierwsze mamy samochód dużo lepiej wyposażony, więc też trochę cięższy i do tego z napędem na 4 koła. Więc śmiem twierdzić, że jeśli by wziąć hybrydę w wersji podstawowej z napędem tylko na przód, to spokojnie od tego spalania można byłoby odjąć pół litra, może nawet litr. Jak na razie 6,1, a do powrotu do firmy jeszcze kawałek. Pokażę Wam, jakie to spalanie wyjdzie finalnie. Co myślicie, dużo, mało? Dajcie znać. Kolejne kilka kilometrów i zobaczcie, zużycie spada. Jest jeszcze jedna różnica między MHEV-em a tym MHEV-em, którym jedziemy. Tam były felgi 17, tu są felgi 18, czyli w MHEV-ie opona węższa, a to też ma na pewno wpływ na zużycie paliwa. I jak na razie 5,9. Ile będzie na końcu? Oglądajcie. I zobaczcie, mamy to 90 km, spalanie 5,9. Co myślicie? Dużo? Mało? Dajcie znać. I pamiętajcie, jeśli Kia, to Kia Interbis. Zapraszam na jazdy testowe, zapraszam do kontaktu. Policzymy, doradzimy, a wiele rzeczy jesteśmy w stanie, praktycznie wszystko jesteśmy w stanie zrobić zdalnie. Przyjeżdżasz tylko po odbiór samochodu. Zapraszam do kontaktu 58 552 36 36. Na dzisiaj dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. I oczywiście zapraszam do dyskusji, czy to dużo, czy to mało. W zasadzie MHEV spalił praktycznie tyle samo, no z tym, że tutaj mamy samochód z napędem na 4 koła w wyższej wersji, więc cięższy i na felgach 18, więc opona też jest szersza. Dziękuję za uwagę, a i z napędem na 4 koła. Dziękuję za uwagę. Na dzisiaj dziękuję, dziękuję za uwagę, dziękuję za cierpliwość, dziękuję za każde wyświetlenie i do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.